Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś na przykładzie dwóch flagowych procesorów ze stajni A M D i Intela zrobiłem pewien eksperyment. Będą to Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X i Intel i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K. Jak wiadomo, te procesory potrafią ciągnąć całkiem sporo. Intel ponad trzysta watów pod obciążeniem, Ryzen ponad dwieście. Mimo że T D P mówi coś innego, bo w przypadku Ryzena jest to sto siedemdziesiąt watów, w przypadku Intela dwieście pięćdziesiąt trzy. Ale Ryzeny mają coś takiego jak Eco Mode, czyli z tych stu siedemdziesięciu watów możemy zmniejszyć T D P na poziom stu pięciu watów. Do wyboru macie jeszcze sześćdziesiąt pięć watów, aczkolwiek w przypadku R dziewięć Ryzena nie proponuję tego robić, ponieważ tracicie zbyt dużo na wydajności. Ta opcja tyczy się bardziej procesorów Ryzen siedem. Testy wykonałem na płycie Asus Crosshair Hero X sześćset siedemdziesiąt E. Mobas na dużym wypasie, choć przyznać trzeba, swoje kosztuje. Natomiast w przypadku Intela sprawa wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ opcji Eco nie mamy, ale jako już producent podaje dwie wartości T D P dla tej i dziewiątki, sto dwadzieścia pięć watów bazowe i dwieście pięćdziesiąt trzy waty w trybie turbo. Stąd też mogę sobie ręcznie ustawić sto dwadzieścia pięć watów i T D P do tej wartości ograniczyć. W tym przypadku testy również wykonane na płycie Asus Hero z chipsetem Z siedemset dziewięćdziesiąt. Co do jeszcze opcji Eco na Ryzenach, to możecie ją włączyć za pomocą Ryzen Master. Aczkolwiek jeżeli macie procesory Ryzen dziewięć, odradzam, ponieważ T D P z automatu ustawione zostanie na sześćdziesiąt pięć watów. Za dużo po prostu stracicie na wydajności. Ok, testy jakie wykonałem to oczywiście standardowe ustawienia bez dotykania czegokolwiek w BIOSie na obydwu procesorach versus testy na obniżonym T D P, przypomnę, na Ryzenie sto pięć watów, na Intelu sto dwadzieścia pięć. Poza samą wydajnością sprawdziłem, jak wygląda pobór mocy, jak wyglądają temperatury. Testy w trzech benchmarkach syntetycznych obrazujących zastosowania Pro, plus jeszcze do tego sześć gier w tysiąc czterysta czterdzieści p. Nie robiłem testów tysiąc osiemdziesiąt p, bo nie sądzę, żeby ktokolwiek kupując taki procesor i wydajną kartę graficzną, która będzie w testach użyta, czyli R T X cztery tysiące osiemdziesiąt, w tysiąc osiemdziesiąt p używał. E, cztery K znowu nie będzie różnic, ponieważ procesor ma tam małe znaczenie, największe znaczenie jest karty graficznej. Także jak ciekawi jesteście wyników, zapraszam na dalszą część tego filmu. Na początek wyniki w Cinebench R dwadzieścia trzy. Jak się było można tego spodziewać, spadki na obydwu procesorach są, ale o wiele gorzej pod tym kątem wypada Intel trzynaście tysięcy dziewięćset K. Powodem był spory spadek taktowania o tysiąc trzysta megaherców, gdzie na Ryzenie wyniósł on jedyne sześćset. W benchmarku Corona ponownie większe spadki notujemy na procesorze Intela, choć nie są one tak drastyczne jak przed chwilą. I na koniec syntetyków Blender, tutaj bez niespodzianek i procesor Ryzen poradził sobie ze spadkiem T D P znacznie lepiej. Przechodzimy do gier i zaczynamy od Crysis trzy. O ile na Ryzenie różnic brak, o tyle na Intelu zaliczamy trzyprocentowy spadek wydajności. W Death Stranding po raz kolejny delikatne spadki notujemy tylko w przypadku procesora i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K.
W Kingdom Come Deliverance różnic na obydwu procesorach brak, choć jak widać jest to tytuł o wiele bardziej lubiący jednostki niebieskich. Niewielkie różnice widzimy w Shadow of the Tomb Raider, choć można to uznać jako błąd pomiarowy. Obydwa procesory są obojętne na obniżenie T D P, jeżeli chodzi o Assassin's Valhalla. Mimo że Far Cry sześć to tytuł mocno zależny od jednostki centralnej, to różnice po zmniejszeniu T D P są marginalne. I na koniec Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tutaj na obydwu procesorach spadek da się delikatnie odczuć. Czas na kilka słów podsumowania i zacznę od wydajności w zastosowaniach Pro. Po obniżeniu T D P na procesorze Ryzen siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X straciliśmy osiem procent, natomiast na procesorze Intela trzynaście tysięcy dziewięćset K po obniżeniu T D P na wartość sto dwadzieścia pięć watów straciliśmy aż dziewiętnaście procent. I zobaczcie jeszcze, jak wygląda porównanie procesora Ryzen versus procesor Intel po obniżeniu T D P na obydwu jednostkach. Tutaj Ryzen wygrywa z Intelem o średnio dziesięć procent, gdzie przed tym zabiegiem delikatnie z nim przegrywał. Poza samą wydajnością mamy jeszcze do rozpatrzenia dwa aspekty, mianowicie temperatury. Na Ryzenie z dziewięćdziesięciu pięciu spadły one na sześćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, na Intelu ze stu na sześćdziesiąt pięć. Do tego dochodzi poziom głośności, czyli kultura pracy chłodzenia. W obydwu przypadkach było to samo I O, czyli Be Quiet Pure lub trzysta sześćdziesiąt na automatycznych ustawieniach krzywej wentylatorów. No i tutaj z pięćdziesięciu dwóch ponad decybeli w obydwu przypadkach ten poziom hałasu zleciał na około trzydzieści siedem decybeli, także zdecydowanie będzie milej dla ucha. Druga sprawa to oszczędności, jakie wynikają z mniejszego poboru prądu. Na platformie z procesorem Ryzen było to sto piętnaście watów mniej, na platformie z procesorem Intel dwieście trzydzieści osiem. I teraz zakładając, że na co dzień obrabiacie materiał wideo, z tego żyjecie, to jest wasza praca, robicie to powiedzmy pięć godzin dziennie przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, no to przy obecnych stawkach te oszczędności duże nie będą. Na platformie z procesorem Ryzen oszczędzilibyście sto pięćdziesiąt siedem złotych w skali roku i czterysta trzydzieści osiem w skali roku na procesorze, znaczy platformie z procesorem Intel. Więc no sami przyznacie, nie są to duże kwoty. Ok, co do wydajności w grach. Tutaj te różnice są marginalne. Na Ryzenie w porywach do jednego procenta i z pewnością pod kątem ilości wyświetlanych klatek tego nie odczujecie. Na Intelu jest to średnio dwa procent, również nie będziecie w stanie takiej różnicy poczuć. Ale tym razem to Intel wyprzedza Ryzena o średnio dziewięć procent, aczkolwiek w jednej grze Ryzenowi udało się przegonić Intela o dwa procent. Także mamy zupełnie odwrotną sytuację jak w przypadku zastosowań profesjonalnych. Czy warto zatem myśleć o takim zabiegu jak obniżenie T D P, jeżeli komputera używacie tylko i wyłącznie do gier? Moim zdaniem nie, bo temperatury na procesorze będziecie mieli praktycznie identyczne, pobór mocy nie będzie znacznie się różnił. W przypadku A M D było to zaledwie dwa waty, w przypadku Intela trochę więcej, bo czterdzieści sześć, no ale też mnożąc te czterdzieści sześć razy pięć godzin dziennie, razy trzysta sześćdziesiąt pięć dni, razy stawka za kilowat, no to da Wam w ciągu roku oszczędności sześćdziesiąt trzy złote. Moim zdaniem gra nie warta w ogóle świeczki. Natomiast gdybyście komputera tylko od czasu do czasu używali, powiedzmy do obróbki wideo czy też zdjęć, no to warto o takim zabiegu, czyli obniżeniu T D P pomyśleć lub też pójść jeszcze w inną stronę i dokonać undervoltingu. Wtedy nie tracicie na wydajności, a zyskujecie na temperaturach i kulturze pracy. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.